Cześć, mam dzisiaj Galaxy Note dwadzieścia. Jest już w sumie dwa miesiące po premierze, ale czy warto kupić ten telefon? Zapraszam do oglądania.
Galaxy Note dwadzieścia przychodzi do nas w minimalistycznym pudełku z rysikiem i modelem na froncie. W środku znajdziemy dwudziestopięciowatową ładowarkę, kabel, ale co jeszcze warto zauważyć, bo mało już kto je dodaje, mamy tutaj słuchawki A K G na złącze U S B C, ponieważ smartfon nie ma wejścia jack. Ogólnie cała bryła jest prostokątna, do czego przyzwyczaiła już nas seria Note. Nie mamy tutaj mocno zaoblonych rogów, są raczej na maksa wyciągnięte. Front jest cały prosty, nie ma tutaj zagiętego ekranu jak w Note dwadzieścia Ultra. Całość posiada małe ramki i wcięcie na kamerę selfie w górnej środkowej części. Na prawej stronie widzimy przyciski blokady oraz głośności, lewa strona jest pusta, z góry mamy tackę na dwie karty nano SIM bez możliwości rozbudowy kartą pamięci oraz mikrofon do wyłapywania szumów. Na dole od lewej znajdziemy to, dlaczego głównie wybieramy smartfony z serii Galaxy Note, czyli rysik S Pen. Dalej jest drugi z głośników stereo, bo pierwszy znajdziemy nad ekranem. Trochę dziwne umieszczenie, bo w większości smartfonów mamy go bliżej prawej strony, a tak to możemy czasami zakrywać go palcem lub musimy brać po prostu odwrotnie telefon i wtedy głośnik będzie od góry. Na środku widzimy jeszcze złącze U S B C do ładowania i mikrofon do rozmów. Ramka dookoła wykonana jest z aluminium, od góry i od dołu jest one szczotkowane, co dodaje elegancji smartfonowi. Tył to natomiast plastik, a w zasadzie glastic, czyli matowa imitacja szkła w wykonaniu Samsunga. Zdania są podzielone, niektórzy uważają, że jednak plastik jest odporniejszy na upadki, ale za to druga strona twierdzi, że jednak szkło nadaje otoczki premium i zapobiega łatwemu rysowaniu się tyłu smartfona. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Tył skrywa jeszcze przed nami wyspę z aparatami, mikrofonem i diodą doświetlającą. Na tej wysepce mamy zastosowane szkło Gorilla Glass trzeciej generacji. Wyspa odstaje trochę ponad obudowę, co przeszkadza podczas korzystania ze smartfona na płaskim blacie. Całość natomiast wykonana jest porządnie i telefon dobrze leży w dłoni, przez to, że plecki są matowe i zaoblone na bokach, nie wyślizgują się z niej tak łatwo. Ekran Super AMOLED o przekątnej sześć i siedem cala i rozdzielczości dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Co prawda nie jest to Dynamic AMOLED jak w modelu Ultra, no i nie mamy stu dwudziestu herców, tylko sześćdziesiąt, ale po prostu jego jakość i tak jest fantastyczna, do czego przyzwyczaił już nas Samsung. Kąty widzenia są dobre, kolory idealne, no i jak już mówiłem, w całości jest on płaski, nie mamy tutaj zagięć po bokach jak w modelu Ultra, co pewnie część z Was potraktuje jako plus. W tym ekranie ukryto także czytnik linii papilarnych, z jego działania również jestem zadowolony, działa błyskawicznie i wystarczy lekko przyłożyć palec, a telefon nam się odblokowuje. Front pokryty jest szkłem Gorilla Glass pięć. Wydajnościowo my, Europejczycy, mamy niestety Exynosa dziewięćset dziewięćdziesiąt, który w benchmarkach przegrywa cyferkami ze Snapdragonem.
Ale czy jest to widoczne podczas codziennego korzystania? W żadnym wypadku. Telefon działa piekielnie szybko, animacje i dodatkowe funkcje nakładki od Samsunga nie wpływają negatywnie na wydajność. Bez problemu zagramy w najnowsze gry na najwyższych detalach, czy też skorzystamy z zaawansowanych programów graficznych. A przy tym smartfon nie nagrzewa się zbytnio. W moim wypadku wersja osiem giga RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć giga jest w zupełności wystarczająca. Rysik, który został tutaj umieszczony, to wyróżnik serii Note. I śmiało mogę powiedzieć, że za sam rysik dopłacamy pewnie z pięćset złotych, no bo bez problemu znajdziemy podobne modele, trochę taniej, chociażby S dwadzieścia, ale one nie mają rysika. A on, tak jak reklamuje producent, jest do pracy, ale też i do zabawy. Na pewno wprowadzanie notatek, kreślenie po zrzutach ekranu i wprowadzanie odręcznie tekstu, który później zamienia się w cyfrowy, jest tym, czego nie da nam żaden inny producent. Co prawda wersja Note bez Ultra ma ten wolniejszy rysik, ale on jest wolniejszy o milisekundy, no i działa bardzo dobrze. Daje dużo zabawy nawet podczas rysowania z nudów. Dodatkowo możemy za jego pomocą teraz sterować także gestami w powietrzu, zarządzać aparatem czy multimediami. No i na pewno jeżeli macie taką pracę, gdzie będzie on dla Was przydatny, to zdecydujecie się na ten telefon. Przechodząc do aparatów, na tyle znajdziemy kamerę główną dwunastomegapikselową, także dwanaście megapikseli ma aparat szerokokątny, ale wyróżnikiem tutaj ma być obiektyw telefoto z matrycą sześćdziesiąt cztery megapiksele, który oferuje trzykrotne przybliżenie optyczne. Ogólnie no to właśnie te aparaty upchane są na odstającej trochę wyspie, jednak nie jest ona taka duża jak w wersji Ultra, no i mi osobiście nie przeszkadza. Zdjęcia zrobione tym telefonem możecie teraz zobaczyć. W ciągu dnia wszystkie trzy aparaty radzą sobie bardzo dobrze, zbierając dużą ilość szczegółów i ładne, czasami nawet zbyt mocno podbite kolory, lepsze od naturalnych. Nocą także zostałem pozytywnie zaskoczony. Tryb nocny widocznie poprawia jakość pstrykniętych fotek. Oczywiście są jeszcze ustawienia dla profesjonalistów, gdzie możemy wybrać wszystko według swoich preferencji.
Na przodzie aparat został wyposażony w obiektyw dziesięć megapikseli z dwoma trybami, szerokim i ultra szerokim, jeżeli robimy selfie w kilka osób albo po prostu chcemy złapać więcej przestrzeni za nami. Aparat jest dobry i na pewno selfiaki będą nadawały się do publikacji na portalach społecznościowych. Jeżeli chodzi o wideo, może zacznijmy od tego właśnie przedniego aparatu.
To jest wideo nagrane frontowym aparatem Galaxy Note dwadzieścia. No niestety, jak widzicie, w nocy sporo szumów występuje na tym aparacie do selfie. Tak wideo nagrywa Galaxy Note dwadzieścia. Co mi się tutaj podoba, no to, że możemy się płynnie przełączać pomiędzy aparatami podczas nagrywania. Nie trzeba stopować, tylko możemy od razu klikamy i sobie nagrywamy. No a teraz możecie sobie zobaczyć, jak sobie radzą aparaty w nocy.
Smartfonem możemy nagrywać również w jakości osiem K, jednak na razie nie będę tego komentował, bo raczej zbyt wiele osób z tego nie korzysta, a osiem K jest jako ciekawostka. Bateria cztery tysiące trzysta miliamperogodzin trochę mnie rozczarowała. Przy mocniejszym użytkowaniu starczała mi na około cztery godziny cały czas włączonego ekranu. Jak trochę odpuszczałem, to dała radę dociągnąć do ponad pięciu, czyli dzień, półtora powinniśmy dać radę bez problemu, ale do pełnych dwóch dni możemy potrzebować ładowania, a ono jest dosyć szybkie, dwudziestopięciowatowe. Na plus także możliwość ładowania bezprzewodowego oraz opcja ładowarki bezprzewodowej dla innych urządzeń tym telefonem. Jako że mamy do czynienia z topowym modelem, to mamy tutaj głośniki stereo, które grają ładnie, czysto, chociaż do pełnego wow trochę im brakuje. Bas mógłby być mocniejszy. Za to na słuchawkach nie ma się do czego przyczepić. No i oczywiście mamy equalizer, w którym ustawimy wszystko pod siebie. Co prawda telefon jest pozbawiony wejścia słuchawkowego, ale producent dodaje słuchawki od A K G na U S B C, grają one akceptowalnie, szczególnie jak na słuchawki z zestawu. Samsung trochę namieszał tym podstawowym modelem, ponieważ z jednej strony dostajemy niemal flagowca z pewnymi cięciami, ale z drugiej strony Note dwadzieścia mógłby się nazywać modelem Lite, a wersja Ultra powinna być tym jedynym i flagowym Galaxy Note z krwi i kości. Telefon na starcie także był wyceniony dosyć wysoko, jednak teraz możemy go dostać w standardowej cenie około cztery tysiące dwieście, a w promocjach nawet poniżej czterech tysięcy, co uważam można już nazwać dobrą ceną, szczególnie jeżeli zależy nam na tym rysiku. Myślę, że idealna cena za ten model wynosiłaby trzy tysiące pięćset złotych w wersji z pięć G Bo znaczna większość, która nie potrzebuje rysika, wybierze pewnie S dwadzieścia albo S dwadzieścia plus, który dostaniemy taniej od Note'a. No i wiadomo, głównie chodzi o cenę, bo telefon jest naprawdę dobry, niektórym osobom może te plastikowe plecki będą akurat odpowiadały, bo przez to telefon pewniej trzyma się w dłoni, no i plastik nie pobije się tak jak szkło. Można też przymknąć oko na ekran, gorszy, ale nie wszyscy wymagają stu dwudziestu herców, które są bardziej prądożerne. No i mimo tego, że z mniejszym odświeżeniem, to i tak jest to bardzo dobry ekran od Samsunga. Dajcie znać, co wy uważacie o Note dwadzieścia, czy cięcia, które tutaj uświadczymy, są według was akceptowalne, czy jak Note to tylko najlepszy model, czyli wersja Ultra. Sekcja komentarzy należy do was.
A na koniec przypominam o możliwości zostawienia łapki w górę, bo to niezwykle motywuje. Jeżeli zostawiacie łapkę w dół, to chociaż napiszcie dlaczego, co mógłbym poprawić. No i jeżeli nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrybowania po więcej materiałów. No i do następnego. Cześć!